Witam, mój garaż blaszany, imitacja drewna z zewnątrz. Stawiany był w tamtym roku jesienią, wiosną zrobiłem sobie taką wiatkę, taką ścieżkę tutaj dookoła z takich plastrów drewnianych. Założyłem sobie rynny, zrobiłem taką beczkę, znaczy kupiłem beczkę, zrobiłem system rynien. Tutaj jest zrobiony przelew i beczka jak się napełni, woda spływa tutaj do takiej studzienki. Tą studzienką jest zrobiony taki odpływ tam i tam sobie odpływa w miedzę ta woda. No ale nie o tym film. Film jest o e, ociepleniu blaszaka, które właśnie zakończyłem. Zaraz pokażę Wam, jak to wygląda. A więc tak, styropian dwa centymetry położony na ścianach, na suficie. Na ścianach dodatkowo płyta O S B jedenastka pokręcona. Tak to mniej więcej wygląda. Jak widzicie, brama zostaje bez płyt O S B. Próbowałem nakręcić, znaczy w zasadzie nakręciłem te płyty O S B, ale brama była tak ciężka, że automat, który tutaj widać zamontowany, ledwo co ją podnosił, dlatego no nie chciałem, nie chciałem, żeby coś się uszkodziło. Zdjąłem te płyty O S B. No mam tam jakiś plan na tą bramę, prawdopodobnie blachą cienką jakąś tam zero przecinek pięć milimetra ją okręcę, tak żeby, no, żeby zakryć ten styropian, żeby gdzieś tam się nie kruszył. No i żeby ogólnie to jakoś w miarę wyglądało. Garaż ogólnie trzydzieści metrów, jak widzieliście z zewnątrz, imitacja drewna. Miał mi służyć jako, no jako garaż raczej nie, no raczej jako, jako taki magazyn, składzik, o, tu wiadomo rowery, kosiarka. Tutaj mam taki stół, yy, sobie zrobiłem drewniany i madełko. Yy, no ale Picaccento mojej żony się mieści, jak widzicie, w ogóle mi nie przeszkadza w niczym, także może sobie żona parkować. Zimą będzie fajnie, nie będzie musiała skrobać szyb i tak dalej. Jeśli chodzi o y, uszczelnienie y, garażu, to robiłem jeszcze jesienią.
Eee, znaczy najpierw go zakotwiłem, bo firma, która przywiozła go, postawiła eee, garaż na polbruku przygotowanym wcześniej i nic więcej ich nie interesowało. Zakotwienie kosztowało u nich tyle, że szkoda gadać. Nawet nie, nie, nie brałem tego pod uwagę, żeby brać taką usługę. Także zakotwiłem go sobie, powierciłem na każdym, na każdej ścianie tak naprawdę powiercone jest po trzy, trzy otwory przez, przez te profile. Wbite są kołki w polbruk. No jest zakotwione tak, jak powinno być, także nie, nie ma problemu, że odfrunie. Yy, jeśli chodzi o uszczelnienie, to pomiędzy tymi profilami a polbrukiem wstrzykiwałem yy, taki, no miałem taki silikon dekarski, <clears throat> pozostał mi po, że tak powiem, po budowach, bo pracuję w branży budowlanej, tam konkretów nie będę zdradzał, ale zostało mi trochę e, e, takiego silikonu, wstrzyknąłem go dookoła. Później kupiłem taką taśmę dekarską. Tutaj może zrobię zbliżenie, jak ona wygląda. Taśma dekarska, e, taka aluminiowa, e, z takim właśnie bitumem, nie wiem jak to nazwać. Nakleiłem ją, później jeszcze podgrzałem lekko palnikiem, żeby się zwulkanizowała z polbrukiem. No i tak to wygląda. Ogólnie bla, blaszak stał już przez całą zimę, także nie było e, żadnych problemów z tym, żeby gdzieś mi tam coś podciekało, zaciekało. No wiadomo, jak były ulewy, no to ten polbruk robił się taki, powiedzmy, siny, no gdzieś ta woda jednak od, od, od spodu chyba pod, pod, podchodziła, ale nie, nie zalewało go, nie było tutaj, że tak powiem, żadnych, żadne kałuże nie stały. No jak widzicie, brama jest słabo, słabo uszczelniona. Widać prześwity, zwłaszcza tam w tamtym narożniku. No nie wiem, według mnie ta, ta, ta brama jest słabo wyregulowana, ale przyglądałem się tutaj, no ciężko raczej z regulacją, chyba że może ktoś coś mi podpowie, jakby można było to wyregulować tutaj na tych sprężynach, żeby ta, ta brama się bardziej dosunęła. Tutaj jest w miarę ok, ale tutaj z prawej strony jest nieszczelność. Może jakoś by się to udało przesunąć, a jeżeli nie, no to chcę kupić uszczelki i jakoś tam uszczelnić tą bramę. No i tyle. No. Na suficie, jak widzicie, jest styropian przyklejony. Raczej nie będę kręcił już tych płyt, bo raz, że to wiadomo, to są wszystko koszty. Ten garaż blaszany niby, bo blaszany miał być w miarę tani, a tak naprawdę wszystko, gdybym miał policzyć, polbruk, sam garaż, później moja robota z ociepleniem, elektryka już nie wspomnę, automat, bramy, Yy, co tam jeszcze, kotwienie, te uszczelnienie i tak dalej, no to wszystko kosztowało, wiadomo, także no moim zdaniem przerost trochę formy nad treścią. Yy, córka namawia mnie, żeby jeszcze pomalować te ściany, bo spodobał jej się biały kolor styropianu jeszcze przed położeniem płyt O S B było, było biało. Córce się spodobało i namawia mnie, żebym, żebym pomalował jeszcze te płyty, no ale to wiecie, to jest dodatkowy koszt, dodatkowy, dodatkowa robota, a wiadomo, że czas to też pieniądz. Także nie wiem, zobaczymy. Na pewno w tym roku już raczej nic nie będę robił. Zostawiam tak jak jest. Zobaczymy, jak się, jak to się wszystko zachowa przez, e, za, za, przez zimę. E, czy będzie tutaj w miarę temperatura na plusie. No dobrze by było, żeby w, w mrozy, powiedzmy tam minus jeden, minus dwa, bez jakiegoś tam grzania, żeby tutaj było chociaż powyżej zera. No jeżeli będą mrozy jakieś tam minus dziesięć, minus piętnaście, no to postawię sobie jakąś tam farelkę albo taki grzejnik olejowy. No raczej idę w, w prąd, że tak powiem. Mam fotowoltaikę na, na domu. Jest trochę nadwyżki tego prądu, także no można by było trochę przekierować, że tak powiem, na ogrzanie tego blaszaka. No i tak to wygląda. No, nie wiem, może macie jakieś, jakieś, że tak powiem, sugestie, jakieś podpowiedzi, co tutaj zrobić z tą bramą. Może macie jakiś lepszy pomysł niż, niż blacha. Coś tańszego. No nie ukrywam, że, że zawsze wiadomo, szuka się jakichś tam w miarę tanich rozwiązań. Robione to było wszystko takim systemem gospodarczym, wszystko, że tak powiem, sam sobie robiłem, nie, nie brałem żadnych jakichś tam, no wiadomo, firm, które miałyby to jeszcze mi tutaj wykańczać, no bo to jest bez, trochę bez sensu, mija się z celem. Wiadomo, warto zawsze sobie trochę pomajsterkować, pogrzebać dla własnej satysfakcji. Dziękuję, tak to mniej więcej u mnie wygląda.